Hejka wam wszystkim w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj mamy kolejny filmik z serii Zaczarowany Las. I może na samym początku pokażę wam, co już pokolorowałam. Okej, tak jak pewnie wiecie, pokolorowałam stronę tytułową. Pokolorowałam również wstęp, który teraz prezentuje się tak. Nie wiem, czy już wam go pokazywałam. Pewnie tak. I zawsze w rogu piszę sobie datę. To akurat był w październiku rok 2015. No dobra. Cały czas mam ochotę na ten kompas, ale jeszcze nie wiem, jak go pokoloruję. Tak jak pewnie pamiętacie, pokolorowałam też jelenia i te ptaki, które są różnych kolorów. Pokolorowałam też jeżyka, który moim zdaniem jest naprawdę uroczy i tutaj możecie go sobie zobaczyć teraz z bliska. I tak, tutaj też jest ta data. I moim ostatnim już najnowszym rysunkiem pokolorowałam grzybka, na którym jest zamek. Najbardziej z tego rysunku, jak wyszło, chyba podoba mi się to drzewo. Nie wiem jak wam, ale możecie ocenić i napisać mi w komentarzu. To jest takie różnokolorowe, jest piękne i tutaj też jest ta data. Kto by się spodziewał. No dobra, no to teraz pozostało mi wybrać rysunek, który kolorujemy na dziś. Nie mam jakoś za wiele czasu, więc to nie powinno mi zająć dłużej niż godzinę, więc postanowiłam, że pokoloruję sobie tą choinkę. Z bliska ona wygląda tak, ma bardzo dużo elementów, ale nie jest jakaś wielka, więc myślę, że dam radę. Tutaj jeszcze są takie ptaszki słodziutkie. One pewnie będą jednokolorowe, jak znam siebie. No dobra, sorry za tą muzykę, która idzie w tle, ale tam chyba mój brat się trochę bawi. No i nie przedłużając, zaczynajmy kolejny filmik z serii Zaczarowany Las. Okej, jak wiecie, nie mam gdzie położyć mojego telefonu, którym nagrywam. Także może na początku wam powiem, że zacznę sobie dzisiaj kolorować tego ptaszka i zaraz wam pokażę, jakiego będzie koloru. Okej, stwierdziłam, że oba te ptaszki będą czerwone, jeden czerwony, drugi pomarańczowy i na tego pierwszego, którego wam pokazałam, przypada kolor pomarańczowy. Okej, oba ptaszki są pokolorowane, więc będziemy zabierać się za choinkę, która jest naprawdę wielka. Tutaj jest ten drugi. Szczerze mówiąc, nie mam na nią pomysłu, ale ponieważ mamy jesień, to stwierdziłam, że może to nie będzie taka zwykła choinka, co może jakaś jesienna. No nie wiem, zobaczę, zaraz zobaczę, jakimi kolorami dysponuję.
Od razu wam sorry za to, że widzicie teraz moje biurko, ale coś mi się popieprzyło w telefonie. Dobra, jeszcze raz soraska bardzo. Pokażę wam teraz kolory, którymi dysponuję. Okej, i oto i są wszystkie kolory, którymi dysponuję. Jak pewnie zauważycie, nie ma wśród nich czerwonego i pomarańczowego, ponieważ nie chcę, żeby mi się one powtórzyły. Jest tutaj każdy kolor, który mam, oprócz tych dwóch. I tak w ogóle to odłożyłam trzy kredki, ponieważ okazało się, że dwie z nich są pomarańczowe, a jedna czerwona. No dobra, no to zaczynajmy. Postanowiłam sobie zacząć od tego czubka i zrobić go najciemniejszego, czyli brązowego. No dobra, zaczynam. Okej, czas na dolną część. Pewnie się zastanawiacie, czemu wam nie pokazuję, jak to pokolorowałam, bo chcę wam pokazać efekt końcowy na samym końcu, jak sama nazwa brzmi. Teraz wezmę może kolor bordowy. Tak, to jest bordowy. No i idziemy niżej i teraz wezmę może kolor żółty. Dobra, przyszedł czas na ciemną zieleń i będzie ona sobie poniżej żółci. Biorę kolejny kolor, jest to fiolet i koloruję kolejną część. I bierzemy kolejny kolor, to wpada bardziej w róż, ale to jest bordo i koloruję kolejną część. Okej, biorę kolejny kolor, jest to róż i coś mi nie łapie, ale okej, może będzie lepiej. I koloruję kolejną część, co ja się zawieszam. Okej, i już ostatnia część, do której postanowiłam użyć jasnego niebieskiego, raczej nie jasnego, to takiego morskiego. Okej, i nie wiem, czy jesteście ciekawi efektu końcowego, mam nadzieję, że tak. No to czas wam go pokazać. Oto i jest. Teraz tak, wyostrzymy. Cała moja choinka. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale staram się zrobić w takich odcieniach jakby jesiennych. Jest tutaj czerwień, brąz, żółć, trochę fioletu i te ptaszki, one są tutaj czerwone i pomarańczowe, więc w miarę jesienne. I jeszcze, nie wiem, czy to pamiętacie, jedna rzecz nam została, a mianowicie nasz róg. Czegoś tutaj brakuje.
Okej, to coś sobie już tutaj jest, a brakowało nam niczego innego jak oczywiście daty. Napisałam tutaj listopad, mam nadzieję, że dość czytelnie, i rok, w którym to pokolorowałam, ponieważ zamierzam sobie to zachować. Okej, no to może ostatni wgląd na nasz rysunek i będę się z wami żegnać. Nasz cały rysunek wyglądał tak, a z bliska w ten sposób. O tak. Tutaj ta data, ale ona nieważna. Okej. No to ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i będzie kolejny filmik. Może uda mi się niedługo nagrać zdrapki, nie wiem. I nie wiem, czy oglądaliście mój filmik z Martą. Jeżeli tak, to powiedzcie mi, może będzie z Martą więcej filmów. To pa!